No, pierwszy raz zawodowo poznałem Adama na zgrupowaniu reprezentacji. Było to w 2007 roku, także troszeczkę czasu temu.
Pierwszy raz spotkałem Adama podczas meczu gwiazd, to znaczy spotkałem, było tak spotkanie, w którym mogłem, podczas którego mogłem trochę z nim porozmawiać i poprzebywać, to było podczas meczu gwiazd we Wrocławiu. Trener Kijewski wrzucił mnie do piątki ćwiczącej, że się tak wyrażę, z czterema graczami Prokomu. Wtedy wszystko wydawało mi się bardzo szybko. Piłka właściwie poruszała się, została podawana między graczami 3 razy szybciej niż do tej pory mogłem tego doświadczyć. I taki byłem trochę zdziwiony i Adam podszedł do mnie, się uśmiechnął i powiedział: spokojnie, przyzwyczaisz się. Adam zawsze miał takie podejście do życia i do koszykówki bardzo pozytywne i wtedy nie ukrywam, że byłem trochę zestresowany, a Adam od razu ten stres rozładował właściwie jednym zdaniem.
Na pewno można powiedzieć, że jeden z turniejów, który będzie dla mnie miał szczególne znaczenie, tym bardziej, że z Adamem grałem w jednym zespole, reprezentowaliśmy razem kraj, graliśmy w reprezentacji na Mistrzostwach Europy. Adama wspominam bardzo, bardzo miło, pozytywnie, także na pewno wielki turniej może być we Wrocławiu.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że taki memoriał powstał, bo trochę w Polsce jest problem z tym, żeby honorować i wspominać tych wielkich graczy z przyszłości i tym bardziej bardzo się cieszę, że taki memoriał powstał i mamy szansę w nim uczestniczyć.
Zapraszam na drugi memoriał imienia Adama Wójcika w hali Orbita we Wrocławiu.
Bardzo serdecznie zapraszam na drugi memoriał Adama Wójcika do hali Orbita.